To wielki zaszczyt stanąć dzisiaj przed Państwem w chwili, gdy świętujemy 20-lecie Stowarzyszenia Forum Inicjatyw Społecznych z siedzibą w Zręcinie. Stanąć przed Wami, którzyście tworzyli i tworzą stowarzyszenie, by powiedzieć wszystkim, ile mój, ile nasz zacny, stary i kochany Zręcin, ale i parafia oraz gmina Chorkówka wam zawdzięcza. Pochylam więc głowę przed wami, panie i panowie ze stowarzyszenia, w geście podziękowania i wielkiego szacunku, bo dzięki waszej pasji pracy dla innych przynosicie temu miejscu i ludziom tu mieszkającym tak wiele dobrego. Słuchaj więc, mieszkańcu okolic, i chciej zrozumieć, że są jeszcze sprawy mające wymiar niematerialny, że są jeszcze ludzie, którzy bez zapłaty, z własnej woli pracują dla drugich i ofiarują nam więcej, niż najbogatszy posiada w swojej sakiewce. To takie ważne, gdy tyle osób odgradza się szczelnym płotem od swoich sąsiadów, kiedy tak wielu nie chce poznać miejsca i ludzi, w którym żyją. Wśród tych tłumów ciągle narzekających na społecznościowych forach, wśród tylu roszczeniowych osób mających na uwadze jedynie własne potrzeby i zachcianki, wśród tych wszystkich znalazła się garstka z wielkim serduchem, którzy nie narzekają, wiedzą, co chcą i działają dla tego miejsca i dla człowieka, który tu mieszka. I to o nich są te słowa, które chcę wam dzisiaj na tacy podać jako dokument czasu, w którym żyję. Bo to o nich jest ta opowieść o ludziach, co w tej ziemi ojczyznę zobaczyli, opowieść o ich czynach, które przywracają wiarę w człowieka dobrego, życzliwego, człowieka twórczego, bo tworzącego dla innych, a nie tylko dla siebie i swojej rodziny. Choć kieruję te słowa do dzisiejszych jubilatów, ale patrząc na was, moi drodzy, tu wszystkich zgromadzonych, wierzę, że mnie zrozumiecie, bo wiem, że większość z was, może nawet wszyscy, w swoich miejscowościach robicie to samo i tak samo swoje serducha pozostawiacie na tych małych skrawkach ziemi, jakimi są wasze obecne rodzinne miejscowości. Nie wypowiadam tych słów, by się przypodobać, lecz stwierdzam fakty. Zapraszam więc na tą małą moją opowieść o ludziach ze stowarzyszenia.
Był rok gdzieś 2006. Pamiętam spotkanie w budynku Ośrodka Zdrowia, nerwowe zdania, smutek na twarzy, bo problem z lokalem. Ówczesne władze gminy zdecydowały, by stowarzyszenie opuściło siedzibę w nowym ośrodku zdrowia. Niektórzy stwierdzili, to koniec, nie ma się gdzie spotykać. To wtedy odżyła w myślach stara szkoła Klobasy w Zręcinie. Tak, moi drodzy, dzisiaj może by niszczała, może by ją już wyburzono. To dzięki wam przetrwała i tętni życiem jako siedziba stowarzyszeń. Dzięki wam, bo jako pierwsi wybraliście ją na swoją siedzibę, choć bardzo, bardzo zaniedbaną, pokrytą ugorem czasu. Powoli w jej pomieszczeniach rozkwitała łąka polskich kwiatów, zasiana waszą ręką, gdzie jak po rosie niesie się dźwięk muzyki, śpiewu, poezji, lekcji historii, wspomnień, ale i teraźniejszości, która otwiera horyzonty ku naszej przyszłości. W tym czasie prezesem stowarzyszenia została pani Zosia Widziszewska, a pomagał jej jako jej zastępca Andrzej Biały. Wcześniej prezesami byli Rudolf Foremny i Zofia Małek. Pani Widziszewska to osoba niezwykle ciepła, kreatywna i pracowita, dbająca o tradycję, historię, wiarę ojców naszych, ale przede wszystkim wielka, wielka patriotka, co ukochała to miejsce jak mało kto i zrobiła jako prezes stowarzyszenia dla tego miejsca, dla Zręcina również jak mało kto. Ci, którzy ją znają bliżej, wiedzą, że gdy realizowała jakiś projekt, nie sposób było odmówić jej uczestnictwa w tym projekcie. Nie odmawiał jej nigdy ówczesny dyrektor szkoły podstawowej w Zręcinie, pan Mirosław Guzik. Nie odmawiała jej nigdy również ówczesna dyrektor przedszkola zręcińskiego, pani Barbara Markiewicz, których dzieci i młodzież i prowadzący je nauczyciele wychodziły poza zamknięte ściany szkolnej akademii i wspaniale uświetniały publiczne uroczystości organizowane przez stowarzyszenie. Dlatego pani Zofia skupiła wokół siebie tylu wspaniałych ludzi, nie tylko ze Zręcina, którzy dbali i dbają o to, by kultura rozwijała się w naszej miejscowości, w regionie, w naszej gminie, a zwyczaje, obyczaje i tradycja naszych ojców były tu kultywowane.
Chciałbym bliżej dotknąć w słowach szczegółów, lecz nie sposób zmieścić się w czasie, więc dziękuję w imieniu Zręcina za zorganizowanie 780. urodzin wraz z innymi organizacjami. To tam wtedy mówiłem o drogach i ścieżkach wydeptanych przez znaczących mieszkańców Zręcina, a które zarastają chwastem zapomnienia. Nie trzeba było długo czekać. Jakby odpowiedzią na moje słowa był autorski pomysł stowarzyszenia, który nazwali Wieczornymi Opowieściami w Zręcinie. Dziękuję za te wieczory, moi drodzy. To na tych spotkaniach organizowanych co miesiąc przez stowarzyszenie powoli odżywały życiorysy tych, których czas powoli wymazywał już z naszej pamięci, jak Klobasa, jak Szczepanik, Wilk, Trybus, Czajkowscy, Skalscy, Bodaszewscy i inni oraz żołnierze i patrioci. Byliście jako nauczyciele, pionierzy przekazujący historyczną wiedzę, historyczną prawdę tego miejsca, której nie ma niestety w żadnych programach szkolnych, a to wielki błąd naszej edukacji. To członkowie stowarzyszenia zorganizowali pierwszy wieczór poezji Izydora Wilka oraz jako pierwsi wydali drukiem tomik jego wierszy. Jako pierwsi organizowali spotkania z rodzinami zręcińskich sprawiedliwych wśród narodów świata. To oni organizowali uroczystości związane z przywróceniem pamięci jednego z największych bohaterów Zręcina i gminy, Adama Trybusa, majora, na które przybyli goście z Warszawy, Łodzi i Rzeszowa. Od kogo zaczęli? Od Karola Klobasy, oddając mu cześć. Do tej pory żadnej innej organizacji w Zręcinie nie przyszło nawet na myśl, by uhonorować spotkaniem człowieka, który tak wiele dla nas i świata uczynił. Uczcili też 135. rocznicę wybudowania przez niego Szkoły Ludowej, doceniając wtedy wszystkich stąd pochodzących i tu uczących nauczycieli. I jeszcze chcę wspomnieć o tych rocznicach przez nich celebrowanych, może tragicznych, ale przesiąkniętych chwałą i opowieści wieczorne o tych naszych żołnierzach, tułaczach i ludobójstwie na wschodzie, i o tych, co w powstaniu ginęli, i o tych, których komunistyczne władze wykleły. Wieczorne opowieści to także spotkania z osobami pełnymi pasji, twórczej pracy.
To wspaniałe lekcje dzisiejszego patriotyzmu, które, moi drodzy, co miesiąc gościły w murach starej szkoły Klobasy. Szanowni Państwo, chcę tu i teraz wyraźnie i głośno powiedzieć, że nikt w Zręcinie nie zorganizował czy współorganizował, choćby ostatnio z grupą rekonstrukcyjną, tyle patriotycznych uroczystości, co panie i panowie ze stowarzyszenia. Dziękuję za nie. Nikt nie zorganizował tylu spotkań papieskich, wielkanocnych, opłatkowych czy związanych z dniami babci, kobiet i tym podobnie jak nasze stowarzyszenie przy pomocy grup działających przy parafii. A na tych spotkaniach cała sala Domu Ludowego pękała w szwach. I goście byli zawsze wybitni. To przecież jest najlepsza promocja i wizytówka małego, starego Zręcina i zręcińskiej parafii, również gminy. Dziękuję Wam za to. Parę dni temu minęło 8 lat od chwili, gdy prezesem stowarzyszenia została Ewa Kłos, a pomaga jej w zarządzaniu jako zastępca Krystyna Kasprzyk. Kontynuują to, co udało się wypracować wcześniej. I znów piękne urodziny Zręcina, tym razem 790., której FIS był głównym inicjatorem przy współudziale pozostałych organizacji działających w Zręcinie. Kolejne, może najważniejsze, to zorganizowanie głównych zręcińskich obchodów stulecia odzyskania niepodległości naszej ojczyzny. Następne spotkania w ramach opowieści wieczornych, a na nich rozmowy i dyskusje o rzeczach ważnych. Piękne palmy, wieńce dożynkowe i śpiew, chociażby zespołu Niespodzianka. Ale i samej pani Ewy Kłos, co ubogaca swym niepowtarzalnym głosem wiele uroczystości i każdego z nas, kto tej formy przekazu słucha. Za swoją pracę ceniona i doceniana przez mieszkańców Zręcina, bo otrzymała tytuł Osobowości Zręcina roku 2018, ale przede wszystkim dyplom Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego za szczególne zasługi w upowszechnianiu kultury muzycznej. Jednym słowem, ma stowarzyszenie szczęście do ludzi wybitnie uzdolnionych. Moi drodzy, tak jest przyjęte, że to prezesi reprezentują organizację, dlatego ich wymieniłem z nazwiska. Ale prawda jest taka, że to wy, drodzy członkinie i członkowie stowarzyszenia, robicie tą dobrą robotę jako bezimienni. To wy przygotowujecie, to wy nas częstujecie, to wy po nas sprzątacie. Ktoś powie, takie przyziemne.
ale prawdziwe. I za to wam, którzy się tak angażujecie bezinteresownie, dziękuję każdemu z osobna, panie i panowie, za waszą gościnność, za wasz profesjonalizm, za wasze, jak wspomniałem, serducho. Wam, którzy oddajecie swój czas, swoje umiejętności, nawet pieniądze, organizując czy pomagając innym w różnych imprezach. Płynąc wśród wzburzonej codzienności, dmuchacie w ten żagiel słowa, by z nich dęby prawdy wyrosły, których nie zdoła powalić zaciśnięta ręka internetowego hejtera, ani czas nie obali zielonego liścia prawdy. Nie robicie tego gdzieś w obcych i dalekich miejscach, ale dbacie o to nasze, w którym razem przyszło nam żyć. I za to wam serdecznie dziękuję. A przecież po drodze był jeszcze zdrowy styl, czyli jakby mini siłownia, wspomniany zespół dziecięcy o nazwie Niespodzianka, czy próby założenia teatru. Ile trzeba mieć szacunku dla tego miejsca i ludzi tu mieszkających. Jak duże serducho, by z szacunkiem podnosić to, co wartościowe i dzielić się tym z innymi, a nie chować tylko do własnej kieszeni. Jak mam wam dziękować, drodzy panie i panowie ze stowarzyszenia, za te wykute w kamieniu zręcińskie tablice. Ktoś może powiedzieć, i niektórzy tak mówią, po co tyle tablic? Drodzy państwo, papier zbutwieje. Inne nośniki cyfrowe czas nie odczyta, a pozostanie kamień z wyrytym na nim słowem, który za 500 lat ktoś odkryje i pozna. Dzięki wam historię tego miejsca i ludzi stąd pochodzących. Dziękuję wam w imieniu moich kolegów ze Zręcina, Mietka Markiewicza i Wojtka Żurkiewicza, za współpracę z nami jako autorami książek o historii Zręcina. To dzięki wam z kart zapisanych przez nas na papierze rodziły się wykute w granicie tablice i nie tylko. Jako mieszkaniec Zręcina dziękuję szczególnie za tą pierwszą, najważniejszą tablicę chwały i czci ustawioną na starym kurhanie zręcińskiego cmentarza, a na niej polegli i zamordowani nasi przodkowie. I napis: ich śmierć stała się naszą wolnością. Pamiętam piękne słowa wypowiedziane podczas odsłonięcia przez Annę Zawadę i szarfę zerwaną ręką pani Bodaszewskiej, których już niestety nie ma wśród nas.
Ich nazwiska wymieniam celowo, by pokazać, jak ważnym jest to, co robimy dla innych, bo nas nie będzie, a czyny nasze pozostaną i ktoś kiedyś o nich przypomni, jak ja dzisiaj o tych dwóch paniach. W górę serca. To napis na kolejnej tablicy pomniku z piękną sekwencją naszego poety Izydora Wilka, bo to jego tablica. To jego grób naznaczony przez was. To najdroższy pod względem finansowym kamień milowy zręcińskiej historii, jaki przyszło wam wykonać. Pamiętam, koszty pokrywaliście w ratach, a środki pieniężne pozyskiwaliście od sponsorów oraz zabaw tanecznych przez was organizowanych. Tę szkołę funduje hrabia Klobasa Zręcki Karol. To trzecia, która powstała dzięki stowarzyszeniu, człowiekowi ze Zręcina, który zapisał się w światowej historii kopalnictwa naftowego. 2 miesiące temu była 200. rocznica jego urodzin, a parę dni temu rocznica śmierci. Szanowni Państwo, przecież ten człowiek pozostawił nam to, co najcenniejsze: kościół i szkołę, z których bez przerwy przez prawie już 150 lat korzystają kolejne pokolenia nie tylko mieszkańców Zręcina. I za to szczególnie, że uczciliście tego człowieka, dziękuję wam z całego serca. I ta kolejna, poświęcona naszym zręcińskim sprawiedliwym, ustawiona na dużym kamieniu, jako pomnik bohaterów i napis na niej: Zręcin jest dumny ze swych bohaterów. To przy tym kamieniu zatrzymują się wycieczki z całej Polski, które odwiedzają grób Łukasiewicza i dowiadują się, że nie tylko w Markowej ludzie odważnie realizowali przykazanie miłości, ale i w Zręcinie tacy ludzie żyli i było ich bardzo wielu. W kaplicy piąta, tak zwana smoleńska, to również wasza robota. Pani Zosiu, zwracam się tu do pani Widziszewskiej i do wszystkich was, którzyście wtedy te tablice stawiali. Wam wszystkim dziękuję za nie. Jest jeszcze szósta, może najmniejsza, ale sercem wykuta jako pamiątka stulecia niepodległej ojczyzny naszej, mówiąca wszystkim: tu była i jest Polska, tu żyją dumni z niej Polacy. Drodzy panie i panowie ze stowarzyszenia, Wielki szacunek dla was, że nie wstydzicie się wiary ojców naszych, zaczynając każde swoje działania od znaku krzyża i z wielką dbałością podnosicie z zapomnienia cegły naszej historii, z których budujecie piękny symbol pamięci o ludziach i ich czynach. Stawiacie mocne podwaliny pod szczęśliwą i dobrą teraźniejszość i przyszłość, opartą, co bardzo, bardzo ważne, na prawdzie historycznej. Wielkie brawa za waszą dbałość i kultywowanie tradycji i obrzędów naszego regionu, gminy i Zręcina. W pierwszej kolejności dziękuję w imieniu swoim jako mieszkaniec Zręcina. W drugiej razem z Wojtkiem Żurkiewiczem, jako radni i pasjonaci naszej miejscowości. Dziękujemy wam w imieniu całego Zręcina. Dziękuję wam, panie i panowie, za to, że jesteście i życzę, byście byli zawsze, bo jesteście nam bardzo, bardzo potrzebni. Tyle moich opowieści o ludziach ze stowarzyszenia. Korzystając, że jestem przy głosie, w czasie, gdy są to również gminne obchody Dnia Kobiet, chcę wam, drogie panie, podziękować i powiedzieć tak od serca, jak ważnymi dla nas jesteście, że każdy dzień bez was jest dniem straconym, że życie bez was nie ma naprawdę, naprawdę najmniejszego sensu, może nawet i celu. Jesteście dla nas taką piękną łąką, niczym cudne, kolorowe kwiaty i pachnące życiem zioła. Dziękuję wam za każdą chwilę z wami spędzoną i życzę, byście ciągle rozkwitały, a promyk słońca błądzącego po niebie niech wam niesie blask radości i szczęścia, ale przede wszystkim zdrowia, byśmy razem, my z wami, mogli przejść przez te pogodne i pochmurne dni naszej codzienności. Za zdrowie pań, za zdrowie. Szampana pijmy aż po dna, panowie. Dziękuję.